Oto wielka tajemnica wiary. Te słowa wprowadzają nas w rozważanie o Eucharystii. I na początku niech będzie to dziękczynienie za Sobór Watykański II, który tę wielką tajemnicę wiary otworzył jak gdyby na nowo przed nami, przybliżył ją, uczynił nas czynnymi, zaangażowanymi, świadomymi uczestnikami tego świętego misterium. Wielka tajemnica. Świątynie są dla tej najświętszej ofiary. A jak odprawiamy mszę świętą, to zawsze wracamy do wieczernika, do tego momentu, kiedy Chrystus odprawia pierwszą mszę świętą. Gorąco pragnąłem spożywać tę paschę z wami, zanim będę cierpiał. A zawsze jak odprawiamy mszę świętą, to wracamy pod krzyż Chrystusa, na którym On, wyciągając ręce w geście ofiarnym, składa swoje życie za zbawienie całego świata. Oto wielka tajemnica wiary. I to wszystko mamy we mszy świętej. Zmartwychwstały nasz Pan jest z nami obecny. Pan z wami. To parę razy dochodzi do nas, budząc naszą świadomość, czym jest Eucharystia. Pan jest z nami. Zmartwychwstały Pan jest pośród swojego ludu. Ale niewidzialny, ale przecież taki, który nie ukazuje się w sposób widzialny, tylko pod postaciami. Dlatego potrzebne jest wtajemniczenie we mszę świętą. Potrzebna jest katecheza, mystagogia, żeby to misterium mszy świętej stawało się jakieś zrozumiałe. Papież Jan XXIII miał zwyczaj, że jeździł po najuboższych parafiach Rzymu i głosił proste katechezy o mszy świętej. I w taki sposób obrazowy przedstawiał układ tego świętego misterium i mówił, są dwa stoły. Stół Słowa Bożego, ta pierwsza część, która odprawia się wokół księgi, specjalnie jest pulpit, specjalna ambonka do tego, obok ołtarza. I druga część mszy świętej, liturgia Eucharystii wokół kielicha, gdzie sprawuje się ofiara Jezusa Chrystusa. Tak mówił papież dobroci, uśmiechu Jan XXIII i ukazywał ludziom, że te dwie części mszy świętej jednoczą się jak złożone do modlitwy ludzkie ręce. To jest jeden akt zbawczy. Wielka tajemnica wiary.
Oprócz tego, że jest liturgia Słowa Bożego, jest liturgia eucharystyczna, a w niej ofiara. Ofiara Jezusa Chrystusa. Krzyżowa ofiara, ale tu uobecniona pod postaciami chleba i wina, mistycznie, ale ta sama ofiara, ta sama zbawcza moc miłości, która się za nas ofiarowuje, nas dotyka. Ofiara Chrystusa, ale też i nasza ofiara. I tu jest bardzo ważna sprawa, żebyśmy my umieli wchodzić we mszę świętą, uczestniczyć we mszy świętej i rozumieć, że to jest i nasza ofiara. Mamy jakiś udział w tym, nie tylko składając ofiarę na tacę, co też jest ważne i potrzebne dla wspólnoty i dla spraw materialnych Kościoła, ale żebyśmy my mieli swój udział w ofierze Chrystusa, żebyśmy my przez pracę, przez cierpienia, przez wszystkie dolegliwości życia byli z Chrystusem i składali razem z Nim ofiarę. A więc jest to ofiara Chrystusa spowita w ofiarę Kościoła. I na tym polega nasz udział, żebyśmy my to rozumieli i wychodzili naprzeciw temu, żeby coś dać siebie, żeby swoje serce przemienić, żeby to nasze serce było współbrzmiące razem z Chrystusem, ofiarującym się za zbawienie świata na krzyżu. A potem owocem tej ofiary jest uczta eucharystyczna, komunia święta, chleb przemieniony w ciało Chrystusa, wino przemienione w krew Jezusa. A jak mówił Jan Paweł II, nasz wielki święty patron, ucząc nas o Eucharystii, że ta przemiana to nie tylko dotyczy tych świętych postaci, ale dotyczy naszego serca. Eucharystia ma przemienić wspólnotę parafialną, Eucharystia ma przemieniać rodziny, Eucharystia ma przemieniać cały świat. I to jest ta święta przemiana, która się niesie. Teilhard de Chardin mówił pięknie o Eucharystii sprawowanej na ołtarzu świata, pośrodku naszego życia. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby się karmić Jezusem, żebyśmy przyjmowali Go w Komunii Świętej. Kto przyjmuje ciało moje, mnie przyjmuje. Jeżeli nie będziecie pożywać ciała Syna Człowieczego, nie będziecie pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Tak mówi Chrystus, przekonując nas do tego, żeby tę najświętszą ofiarę sprawowaną na sposób pokarmu potraktować właśnie jako duchowy pokarm dla naszego zbawienia. Bo inaczej będziemy zagłodzeni, bo inaczej grozi to śmiercią, jeżeli się oddzielamy od Eucharystii.
Eucharystia to nie jest zwykłe nabożeństwo, jakich wiele. To żywa ofiara zbawienia i uczta komunijnej miłości. Sam Chrystus czeka na nas w każdej mszy świętej, zwłaszcza w niedzielę. Karmi nas swoim słowem i ciałem. Jakie to tragiczne dla duszy być obojętnym na to zaproszenie i na tę niewyobrażalną miłość.
W każdym opuszczeniu mszy świętej jest coś z grzechu Judasza. Być na mszy świętej to podstawa. Ale nie wystarczy stać przed Kościołem, bo to żaden udział w tej ofierze. Trzeba zbliżyć się do ołtarza i świadomie w niej uczestniczyć. Liturgia bowiem to dzieło całego zgromadzonego ludu, który pod przewodnictwem kapłana ofiaruje Bogu samego Jezusa za zbawienie całego świata.
Msza święta ma wymiar kosmiczny, ogarnia miłosierdziem wszystkich, jest źródłem i szczytem naszej religii. Ona promieniuje na całe nasze życie. Dlatego wszystko trzeba kierować ku niej, jako do centrum, czynnie ją współodprawiać, podejmując różne funkcje i składając duchowe ofiary.
Musisz zrozumieć to, ile duchowo tracisz, opuszczając mszę świętą, nie angażując się biernie i niemo czekając jej końca. To nieporozumienie, brak żywej wiary. A ona jest wielką tajemnicą wiary. Są ludzie, którzy co dzień są na mszy świętej i gorliwie ją przeżywają. To wielka pomoc w pracy nad sobą i dążeniu do doskonałości. Moc Ducha Świętego przemienia bowiem nie tylko chleb i wino w ciało i krew Chrystusa, ale też może przemienić nasze życie, uczynić nas podobnymi do Zbawiciela, zespolić z Nim w pragnieniu zbawienia wszystkich ludzi.
Powiem Ci bardzo prosto. Zadbaj o to, by każda msza święta była przez Ciebie lepiej przeżywana. Zrób coś konkretnego w tym kierunku. Wtedy spotkasz w niej Jezusa i braci. Zobaczysz, że to nie tylko obowiązek, ale największy duchowy dar. Gdzie się nauczysz składać siebie w ofierze, czynić swe życie darem, jeśli nie na mszy świętej? Gdzie się nauczysz ofiarnej miłości i życia dla innych i w komunii z nimi, jeśli nie na mszy świętej? Gdzie się nauczysz braterstwa najgłębszego i troski o zbawienie swoje i braci, jak nie tu?
W moim wieku przychodzą takie już dojrzałe refleksje, bo ja mszę świętą już ponad 60 lat sprawuję i pisałem w jednej z książek, że uczyłem się mszy świętej od dzieci zapatrzonych w ołtarz, od staruszek, które wysiadywały w zimnych kościołach przez całe godziny, modląc się i uczestnicząc w świętych obrzędach. Uczyłem się mszy świętej od zwykłych ludzi ofiarnych, rodziców, od dzieci, młodzieży, którzy przychodzili i stawali jak do apelu na mszy świętej. Uczyłem się i ciągle się uczę. I myślę, że to jest taka droga chrześcijańska, żebyśmy my, mając tak wielki dar, do którego powoli przez całe życie dorastamy, wchodzili coraz głębiej w tę ofiarę. No, być może, że najpiękniejszą mszę świętą odprawi kapłan, mając świadomość, że to już jego ostatnia msza święta, schorowany, może już podtrzymywany, tak jak Jan Paweł II odprawiał na łożu boleści mszę świętą, może ta msza święta jest dopiero najbardziej jakaś zasługująca dla nas i najbardziej owocna i najbardziej otwierająca przed nami to wszystko, co we mszy świętej mamy każdego dnia, bo msza święta się odprawia nie tylko w niedzielę, niektórzy przychodzą na nią również codziennie i korzystają z tego wielkiego daru, bo Kościół żyje Eucharystią, bo Kościół tworzy się wokół Eucharystii. Daj Boże, żebyśmy to rozumieli. Dlatego te trzy książki, które napisałem, temu służą. Żyć mszą świętą, 10 wydań. Żywa ofiara, rekolekcje dla niewidomych w Laskach, które potem w formie książki wyszły. I ta najgłębsza, ostatnią paczkę z wydawnictwa z Częstochowy z niedzieli wziąłem, już się kończy mi nakład cały. Bogactwo mszy świętej. Daj Boże, żebyśmy szukali jakiejś pomocy do zrozumienia mszy świętej i uczyli się, jak stawać przy ołtarzu, jak być z Chrystusem, jak razem z Nim się ofiarować za zbawienie świata coraz głębiej i coraz pełniej. Daj Boże.